Dzień dobry, pani Majko. No piękne otwarcie ekologicznego festiwalu. Jak się pani czuła na scenie?
Fantastycznie, bo miałam za sobą cudowne dzieciaki. Mała armia Janosika. No i ten chłopak piękny, Maurycy w kapeluszu góralskim. No jak można się nie zakochać?
Dziś oglądała panią wnuczka. Czy to był dodatkowy stres?
Nie, no właśnie nie. Nie, jak ja wiem, że wnuczka mnie ogląda, to dostaję, wiesz, poweru na scenie. Ja śpiewałam tylko jedną piosenkę, ale za to chyba najważniejszą, dlatego że nie wszyscy wiedzą, że Moja planeta powstała w latach 90. Jest na płycie mojej najbardziej popularnej wśród rodzin Kolorowe Dzieci. I Moja planeta oryginalnie była nagrana w stylu country. Na Poland Rocku zagraliśmy ją bardzo rockowo i dzisiaj też była rockowa. To jest piosenka, która już wtedy w latach 90. uczyła dzieci tego, że muszą zwracać uwagę na swoje środowisko, bo to nie chodzi o jakieś wielkie hasła eko, tylko zacznijmy od siebie. Posprzątaj, śmieci wyrzucaj tak jak należy, tak? Recycling. Ja na przykład jak kupuję coś online, to jak widzę, że jest napisane, że materiał pochodzi z recyklingu, to chętnie kupuję, bo wiem, że to jest coś przetworzone, co już dostało drugie życie. I muszę wam powiedzieć, że zapomniałam wziąć zdjęcia, ale mam dowód na to. To jest spódnica, w której występowałam może na początku 2000 roku w sali kongresowej. To jest ta sama spódnica, więc ma już ponad 20 lat i jest cały czas w mojej szafie. Ja nie wyrzucam rzeczy, ja przerabiam. Ja z trzech sukienek cekinowych robię jedną. Niektórzy się z tego śmieją, a ja uważam, że to jest mój osobisty wkład w ten nurt opiekowania się planetą, oszczędzania jej, większej produkcji, większa ilość ciuchów, więcej materiałów. No ludzie, tego jest mnóstwo. Ja w mojej szafie, to jest podkoszulek ze mną. To jestem ja z lat 80., mój wizerunek. To są wszystko rzeczy powtórnie użyte, więc myślę, że to jest coraz modniejsze, bo ja sama z podziwem patrzę na przykład na projekty, na pokazy mody, które są Takimi kolażami różnych ciuchów. Z różnych jeansów robi się nowe ciuchy, marynary, patchworki tak zwane. Myślę, że musimy wrócić do tego, bo za dużo produkujemy i za dużo wyrzucamy śmieci.
Trzymamy kciuki, żeby tak było. To bardzo wyczerpująca odpowiedź, pani Majko. Miejmy nadzieję, że ludzie się posłuchają i też będą używać ponownie swoich ubrań. Mam pytanie, jaką jest pani babcią?
Ja jestem babcią bardzo wesołą.
Mhm.
<laughs> I jak mam już wnuczkę pod swoimi skrzydłami, to spędzamy cudownie czas. Dużo tańczymy, śpiewamy, biegamy. Ja gram na fortepianie, ona udaje, że też ze mną gra. Jak się jej zapytasz, kim będzie, to ona będzie śpiewać i tańczyć tak jak babcia.
Wow. I co pani na to, że będzie chciała iść w pani ślady?
Oczywiście. A nie pójdzie w moje ślady. To zależy od tego, w jakim miejscu będzie nasza planeta. Czy będziemy nagrywać płyty, czy będziemy mieć koncerty, czy będziemy mieć w ogóle lasy. Ale tak szczerze mówiąc, wracając do wnuczki, ja uwielbiam spędzać czas z wnuczką. Nie zawsze jestem dostępną babcią, bo teraz w sezonie koncertowym to ja powiem, że ja sama zgłaszam akces i piszę do mojej synowej: słuchaj, jutro mogę odebrać ze żłobka różę. Ojej, jak dobrze, bo ona wie, że jestem zajęta teraz, ale ja sama mówię, wpisz w grafik, mogę wtedy, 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 wtedy i wtedy się świetnie bawimy.
A jest pani taką babcią dającą cukierki?
Na razie nie. Na razie nie. Na razie nie je cukru. Chyba w tym roku pierwszy raz na wakacjach z rodzicami zjadła czekoladę.
A podpowiada pani, jak to się wychowuje? Czy jest przeciwna temu?
Absolutnie nie. Ja się na tym nie znam. Nie, no nie znam się. Ja mam jednego syna, którego wychowywała właściwie moja siostra i moi rodzice. Oczywiście, że miałam wpływ na to, kim jest, ale ja nie przeczytałam podręczników. Dzisiaj młode mamy są obłożone książkami, w którym dokładnie jest napisane, że w siódmym miesiącu to i to i to, tak? Po ukończeniu drugiego roku życia wejdzie w fazę buntu dwulatka. Moja synowa to wszystko wie. Co ja mam jej podpowiadać?
To dość mocne, że pani powiedziała, że pani się na tym nie zna.
Ja no nie znam się, bo ja robiłam wszystko intuicyjnie. I miałam do pomocy moją mamę, która mi właśnie zwracała uwagę i mówiła mi, jak coś.
I denerwowało to?
Nie, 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 bo ja myślę, że trzeba korzystać z pomocy babć <laughs> i dziadków i że nawet jeśli oni nie przeczytali wielu książek, to wychowali swoje dzieciaki, wychowują wnuki i bazują właśnie na intuicji, na miłości i na doświadczeniu. I to jest czasami ważniejsze, bo w tych książkach czasami też przesadzają.
To już tak kończąc naszą rozmowę, pani Majko, ma pani bardzo pozytywne podejście do życia. Jaka energia panią zabija?
Ja żyję.
<laughs> Ja wiem, ale jaka energia panią zabija?
Tak, no, ja nie lubię agresji, to na pewno. I unikam agresywnych, takich krzykliwych ludzi, którzy na wszystko reagują jakoś tak, wiesz, nerwowo.
Mhm.
Ja lubię spokój, lubię chill out, lubię się bawić oczywiście, lubię radosnych ludzi. Lubię ludzi otwartych, którzy nie chcą kontrolować wszystkiego dookoła siebie, bo się nie da po prostu. Więc chyba taka energia zła, takiego, wiesz, takiej nienawiści, takiej ogólnie pojętej do wszystkiego, taka negacja, nic mu się nie podoba, nic się jej nie podoba, wszystkich krytykuje.
No bo to zabija, to prawda, to zabija.
To jest...
A jak pani odpędza czarne chmury z nad swojej głowy? Bo u każdego czasem się pojawiają. Jakie ma pani metody, żeby poprawić sobie nastrój?
Wiesz co, wczoraj na przykład były czarne chmury nade mną przed koncertem w Gorzowie Wielkopolskim.
Mhm.
No i czekałam sobie w hotelu, aż zaświeci słońce i zaświeciło.
Ale mi chodzi o te czarne chmury takie <laughs> przysłowiowe.
I wiem, słuchaj, no przecież wiesz, że żartuję.
Ale widzowie mogą się nie zorientować.
No to widzowie, no
Uśmiechu, żartu, to jak pani te czarne chmury?
trochę poczucia humoru. Wiesz co, ja wierzę, że zawsze po czarnych chmurach wychodzi słońce, naprawdę. I nie poddaję się temu tak łatwo, chyba że te czarne chmury są na niebie bardzo długo, ale nie zdarzyło mi się, żeby było długo, naprawdę. Miałam wzloty i upadki i czarne chmury się oczywiście gromadziły, ale ja zabijam te czarne chmury swoją energią i uśmiechem. Ja wtedy wychodzę do ludzi. Ja muszę się spotykać z ludźmi i wtedy nie widzę tych czarnych chmur.
Ale teraz to chyba w ogóle piękne chmury nad panią są non-stop, bo ta kariera to w rozkwicie. Słyszałem, że będzie pani tańczyła.
Ja też słyszałam.
I tu kończymy, żeby nie było uciekania. Dziękujemy bardzo. Jak będzie co potwierdzać, to się potwierdzi.
Tak, to potwierdzę oczywiście. Będziesz pierwszą osobą, która się o tym dowie.
<laughs> Dziękuję pani Majko, życzę pani wszystkiego dobrego, no i mało czarnych chmur, dużo słońca.
No będzie słońce. Teraz to już, słuchaj, teraz ja jestem w takim wieku, że ja widzę tylko słońce.
No i dobrze, do zobaczenia.
Do zobaczenia.